Siema, tu Cieciu, a teraz gramy w Battlefield trzy. Na niezbyt trudnej mapie. Jest to tryb, w którym się przejmuje w punkty A i B. Hmm. O. Na razie przegrywamy, ale może damy radę. Kurde. Ale się tym wolno pływa. O, szybciej się pływa, jak się shift przytrzyma. Kurwa, ale to wolne. Kurwa. Co mnie, co mnie rozjebało? A. F G M, no. Pociski namierzające. Kurwa. <clears throat> Wkurzające to jest. Dobra. O kurwa, ale zlamiłem. Ale jego w ogóle nie było widać. Tu jest tak ciemno w tym pomieszczeniu. A. O, dobra. Dobra, jedziemy z jakimiś moimi kolesiami. Kurwa. Jak nas zestrzelą, to się wkurzę. Ja pierdolę. I trzeba teraz płynąć. Płyń, płyń. Te, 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 te. Kurde. Mamy bardzo złą pozycję do atakowania. Praktycznie z bazy wyjeżdżając jesteśmy wprost na, narażeni na ich ostrzał. To jest przejebane. Kurwa, no właś tu, no.
Ja pierdolę. Ile ja się tu muszę nachodzić? O. Widzę czysto. A to co to? Tu polew? Jazda, jazda. <clears throat> O kurwa. O fuck. O, medyka potrzebuję. Ja pierdolę, co to? Jestem na hita. Jak oni mnie tu widzieli? A, koniec gry. Kurwa, przegraliśmy. <laughs> Za dużo to się nie nagrałem. Dobra, próbujemy szczęścia w następnej. E. Dopiero co wbiłem, a już się skończyło. Hm. Miejmy nadzieję, żeby, żeby lepsza mapka była, a nie coś takiego, że wychodzimy z bazy, a naprzeciwko wróg. I jedziemy na przykład sobie tym pontonem, to kurwa nas od razu namierzy gość tak z, z F M G i zestrzeli. Co to jest? Się wylecieć nie da. I oni kurde wszędzie, wszędzie mieli. Nasi byli tacy słabi, że <clears throat> to się nie określić. Oni <clears throat> panowali nad całą mapą. Co ja wyszedłem z bazy, to mnie zabili. Jakiś snajper albo jakiś gościu. Przesrane. <laughs> Ale dobra. Szczyt Devmendu. O. Niezbyt lubię tą mapkę, bo za dużo to się tu nie nastrzelam. Raczej szybko zginę. Jak jest tu właśnie tyle osób, ile jest, to będzie niezły zapierdol. Dobra, wchodzimy do akcji. A co my tu mamy? Mamy atakować. A nie, my... Czekaj, my, my bronimy punktów, A, A i B. Dobra. Więc raczej to powinniśmy wygrać, bo przeważnie drużyna, która broni, wygrywa, bo trudniej jest atakować. O kurwa, jakiś snajper. Ej, dostałem, a jeszcze... A, niby, a mam full H P. Kurwa, co, co się z nim stało, lol. Sksili mi gnoje.
D. Jedziemy robotem. Na zwiat. Lol, rozjebali mi. Jakie skurwysyny. Dobra. Ej, czekaj, gdzie tu było wyjście? Kurwa, jak to słońce razi. Przejebane. Oni znowu mają jakby przewagę. Idziemy pod słońce. Kurwa, jaki teren? Mój jest teren. Ej, co mnie zabiło? Niemożliwe, że to strzelał... No. Jakiś gostek. <clears throat> Auto mnie nie zabiło, bo mnie jeszcze nie zauważyło na pewno. To jest niemożliwe. O, sorry. Dobra. Wydaje się czysto, ale... Dobra, mamy jednego. Dziad. Czekaj, tam był. Rzucimy granata i sprawdzimy. A, dostał. Kurwa. Ej, no kurwa jak? Pojebało kogoś. Jaki nie mój teren? A, yeah. Headshot. O, lol, ale szybko mnie zajebał. A, nie dziwię się. Miał rangę maksymalną. Czyli wszystkie bariery odblokowane, jeszcze premium. A co mi się tu odblokowało? Akcesoria, tłumik, większy magazynek. Przyda mi się więcej amunicji. O kurde, mi się nie chce bronić, ja chcę atakować.
Ten skurwiel. Będzie mi tu... Czekaj, kogoś tu widziałem chyba. Nie. Zabili mi chłopca. Dobra, tutaj wolę nie ryzykować. Nic. Kurwa, tym bronią się trafić nie da. Snajperkę bym musiał mieć. O, dostał. Teraz go zabicie, może dostanę asystę za killa. Pierdolę, co tu za syf, co tu za debil odpalił dymę. Się puści granacika dla bezpieczeństwa. Hm. Teraz my, my teraz jesteśmy atakującymi, a nie. Kurde, nie strasz mnie. Ziomek, ej, amunicja potrzebna. Będę z tego musiał napierdalać. Kur... A i tak nie miałem już ama. Ech.
Nie no, zaraz gra się skończy, bo my to mocno wygrywamy. Co to? Powolutku, poci... O, tutaj jest jakiś skurwysyn. Ej, co? O, ktoś za mną. Kurde, zabijcie go. O. Przynajmniej zginął. Kurde, co tu gościu robi? Co to są za znaczniki, kurwa, chujowo poustawiane? Nie no, w sumie tutaj dla pozycji snajperskiej dobra, ale powinny też być w innym miejscu. Czekaj, kurwa. Skoczymy s... Co jest, kurwa, co mnie... A, dobra. A, wygraliśmy. Yeah. Miałem staty cztery cztery, no, nie najgorzej. <clears throat> No. Dobra, jeszcze jedna rundka. I się później zobaczy, co będzie dalej. Hmm. O, jeden z naszych gości miał staty czternaście trzy. Pewnie snajper. Snajperzy przeważnie mają najbardziej na plusie staty. Kampią się gdzieś i zabijają, a ich trudno dostrzec, więc mało giną. Więc mają staty zabicia i zgony na plusie. Dobra. Znowu ta mapka. O, obyśmy znowu byli obroną. Hmm. Teraz może pogram sobie ze snajperem, za dobrym nie jestem.
Se pogram A K szturmowcem. O, obrońca znowu. No to będzie znowu easy win. Bo atakujący nie mają szans. Oni mm, na przykład schodzą z tej góry tutaj i nasi snajperzy i w ogóle goście, co są u nas na dole, ci schodzą, to my ich jak kaczki wy, wybijamy. No i nie mają szans w ogóle się tu przedostać. Musieliby naprawdę mocnym szturmem się zmówić i tak w, w parunastu. A, mój. Lol, dwóch zabiłem? Czekaj. Ach. Ja. A K jest dobre na tą mapę, ale nie aż w takich do... nie, nie w takich bliskich aż sytuacjach. Że on miał Famasa, o, zajebista broń. A znowu tutaj ten pieprzony znacznik. Dobra. Czekaj, jaki już mam, jaki mam staty? O, jestem trzeci na serwie. Tak jakby mam statę dwa jeden. O, ej, co to kurwa? Gdzie, gdzie on, gdzie on był? Lol. Ale co to za frajerzy po pozwolili mu się aż tak daleko do naszej bazy wjebać? Ja pierdolę, co, co to ma być? On się aż przedostał do środka nas... O, on już próbował punkt przejmować, jaki skurwiel. Ja też chciałem helikopterem, skurwiel. Jaki odwrót, kurwa. Aha, bo to jest zmiana. Tu jest nasz punkt. Na przykład... Czekaj, da się tu wskoczyć? Kurwa. Ym, dobra, to było chujowe. <laughs> Lol. O, tej broni jeszcze nie widziałem. Fajna. O, ale on, on widać, że weszedł do bazy, środ do środka bazy. Jaki koleś. Ta. Kurwa, oni nie umieją znać... No tu znacznik wystawić, no kurwa. Trzeba być zjebem. O, o, wo... Czekaj.
To nie był nasz? The fuck? Co oni kurde? Jak oni się opierdalają? Ja normalnie... Ale ja to teraz zarobię na tym. Ach. Ej, kurwa! Przecież za mną było pełno moich. Jak oni mnie zrobili? Ja pierdolę. Hm. A to akurat gra, ta broń była chujowa od, od tego gościa. Ja lecę. Gdzie tu kurwa znacznik jest? Pojebało? Ja jestem na... Fajnie. Ja jestem na... E, terenie wroga. Tyły im zrobię. I to jest dobry znacznik. Teraz można... Ku... A K nie jest dobry do bliskich spotkań, naprawdę. A, on miał tą... A, miał setny level. Ale ten... Znacznik nieźle tutaj dali. Dobra, czas nam się powoli kończy. W następnym odcinku nagram więcej. To do widzenia, to nara i cześć.